Choć raz.
Patrz, odprawia teraz magiczne rytuały. Um,
Jeszcze trzydzieści pięć sekund kary.
<laughs> Trudno, ale odprawiam magiczne rytuały.
No. Módl się o Ascenta, o Ascenta.
Wszyscy się modlimy o Ascenta, proszę wysłuchaj nas w tej ciężkiej chwili. Jeśli nie trafi Ascenta, to wszyscy to czujemy. Wszyscy lubimy Ascenta i ich line-upy.
Sprzedawaj to, czego już nie potrzebujesz, lub kupuj okazyjnie.
Zaczynaj mecz i lecimy z Ascentem.
Match found.
So, in previous videos, I tried to win games by only using Dartling, Sniper, and Tack Shooter.
No.
And well, today
Ej, dobra.